Witam serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj sobie zaczynamy tak od razu z rana. Na śniadanko. Ten shake, co wczoraj miałem na filmie, zostało niestety jeszcze. W sumie się cieszę, bo nie muszę robić śniadania, ale po prostu, no tak jak mówiłem, to mnie powala smakiem. I to będzie ciężka sprawa, żeby to wszamać, żeby to wchłonąć. Oj, to będzie ciężkie. Dobra, spróbujemy na, na nagraniu. Pierwszy łyk. O kurde. To będzie ciężka sprawa. <laughs> Nie, nie pijcie tego w domu. W takich momentach chciałbym nie mieć smaku. Ale dobra, z zatkanym nosem nie jest jeszcze tak źle. No kurde, nie mogę. Mm. Chyba to nie wyjdzie, po prostu odrzuca mnie od razu. Ja pierdzielę. Dobra, <laughs> może, może jakoś sobie dam radę, jakoś to. Wrzucam dzisiaj film. trzy minuty, ile pompek z- zrobiłem. Ehm, jeszcze miniaturkę muszę zrobić. Ale jak możecie zobaczyć, świąteczny film. I sobie działamy pompeczki. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam tutaj. Karta jest. Tak właśnie wygląda to. Po prostu non-stop filmy ogarniam. Rano wstaję, wrzucam, później robię kolejne i tak to się prezentuje. Cały czas robimy, robimy. Na razie jest, jest dobrze, ponieważ te ostatnie filmy, te pierwsze codzienne filmy naprawdę były high quality. Teraz będzie troszeczkę to spadało, ale nie bójcie się, troszeczkę spadnie, a potem wyskoczy. Mam fajne plany. Wczorajszy prysznic mnie zainspirował, ponieważ nie było prądu, akurat jak się myłem. No myję się, a tu nagle wszystko gaśnie. No to wziąłem sobie latarkę z telefonu i się myłem z latarką z telefonu i to było kozackie doświadczenie. I potem pomyślałem, ale fajnie nie mieć prądu. Po prostu nowe jakieś drogi się otwierają.
I nikt nie miał dookoła prądu i po prostu patrzę przez okno i jest wszędzie ciemno. Wiecie, jakie to było fajne? Aż chciałem, żeby później nie było w ogóle prądu, bo tak fajnie było. W takich sytuacjach nawet się cieszę i pozornie w słabych sytuacjach dla mnie to jest coś niezwykłego. Ale o to chodzi, żeby się cieszyć z wszystkiego. No naprawdę, no taka sytuacja i mnie ucieszyła. Otworzyło mi to nowe drogi myślowe i nowe kreatywne pomysły. Ja spróbuję dokończyć to, tak, spróbuję to dokończyć oraz ogarnąć ten film. No i tam sobie jakaś lekcja leci w tle. Ym, I idę się ogarnąć, bo jeszcze nie jestem ogarnięty. Także widzimy się za chwilę, jak już się ogarnę. No i dobra, jestem już troszeczkę po chwili dłuższej, ponieważ już jest piętnasta, bo wcześniej nie mogłem się włączyć, musiałem inne rzeczy robić. Ale tak, film już z, wrzucony, miniaturka zrobiona. Także kto nie widział, zapraszam serdecznie do filmu. I tak, co do śniadania, nie, nie zdołałem wypić tego szejka, po prostu zbyt bardzo mnie odtrącał, nie mogłem po prostu, nie dałbym rady, to było zbyt trudne, też niewykonalne, bo po prostu no nie dało się tego zrobić. Więc sobie zjadłem granata i coś tam jeszcze tak szybko śniadanko i się ogarnąłem, porobiłem tutaj jakieś tam planowanie i tak dalej. Dziadek przyjechał na chwileczkę, ogarnęliśmy szybkie biznesy. I zaraz będę musiał lecieć na spotkanie biznesowe kolejne, więc tak to się tutaj dzieje. I zobaczcie, dzisiaj się fryzurka udała fajnie, z takim brzydęczkiem. <laughs> Jak chcecie przepis na dobrą fryzurę, to napiszcie w komentarzu. Myślę, że to by był fajny odcinek, ponieważ um, zmagania z fryzurą codzien- codzienną to jest nie lada wyzwanie, także to mogło być coś fajnego. Ostatnio też odkryłem fajny specyfik, który jest prawie idealny i naprawdę działa fajnie. Szybko i na temat. Czasami będą takie filmy, teraz szczególnie gdy chcę nagrywać codziennie, będą takie filmy, gdzie po prostu kilka rzeczy pokażę, co robię w ciągu dnia. No bo więcej nie mogę, tak? Bo też muszę inne rzeczy robić. Stacjonarnie przykładowo. I nie ma, czasami też się nie, nie dzieją się ciekawe rzeczy ciągle. Czasami po prostu się siedzi i przy komputerze klika jakieś rzeczy. I też nie ma możliwości wyjść ym, gdzieś na dwór, bo trzeba inne rzeczy i też czas się nie zgadza.
Więc czasami będą takie po prostu krótsze, słabsze filmy, ale niekoniecznie gorsze, najgorsze, po prostu takie też są potrzebne. Nie ma, nie możemy ciągle robić najlepszych rzeczy, nie da się po prostu, nie da się. Robimy też mniej ciekawe rzeczy, ale cały czas w fajny sposób, fajną jakością, o to chodzi. Ja też przy każdym filmu, przy każdym jednym, nawet takim powiem kilka słów, to ja się od razu uczę i ulepszam przy tym, więc o to chodzi, o to chodzi. Ale to na tyle, nie będę przedłużał dalej. Dziękuję bardzo za ten film. Wyczekujcie kolejne. Mam w planach większe produkcje teraz zrobić, dlatego czekajcie na kolejne. I wpadajcie na kanał z grami. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu wrzucę film. W końcu zagram i nagram i wrzucę film, ponieważ ostatnio mi nie działała kamerka, a wczoraj mi prąd wywaliło i nie mogłem nagrać, więc to jest jakiś, jakiś znak, żebym tego nie robił chyba. <laughs> Albo to są kłody pod nogi, żebym nie zniechęcić do tego. Ale trudno, więc wpadajcie na kanał Pinguś Play Games, w opisie link. I co? Miłego dzionka, pozdrowionka, cześć! Dobra, jednak jeszcze nie kończymy tego vloga, proszę Państwa. Jednak nasze spotkanie biznesowe troszeczkę inaczej się tutaj em, potoczyło. Wziąłem tą czapkę, którą możecie już znać z poprzedniego odcinka filmu. Em, bo czemu nie? Wziąłem, chciałem troszeczkę siebie z pajaca porobić, ale też żeby wyjść ze strefy komfortu, to było kozackie, ale totalnie się nie stresowałem. To jest dobre, bo cały czas się ulepszam i takie coś już mnie nie, rusz, nie rusza mnie to. Jeździłem autobusem po prostu i totalny luz, ludzie się patrzą i co? To mi nic nie może zrobić. I to śpiewa, gra i wszystko, nie? Więc nie robiłem tego tak co chwilę w autobusie, bo to nie byłoby śmieszne, ani by nie było z tego fanu. Po prostu raz y, przy wyjściu, już tak przy końcówce, y, z osobą towarzyszącą kliknęła mi osoba towarzysząca po prostu. Y, no i końcówka, zaraz wysiadamy i sobie gra. Ludzie się patrzą, o co chodzi, nie? A ja stoję na luzie prawie i wychodzimy i ja tak, wesołych świąt, a, a ludzie tak, machają i się ucieszyli. I to było wspaniałe, po prostu ludzie ucieszeni, ja ucieszony i to była wspaniała inicjatywa i to mnie inspiruje do zrobienia jakichś fajniejszych rzeczy, większych. Jednak ludzie się umieją bawić, nawet w Wałbrzychu takim pięknym. Jednak jest ten uśmiech w Wałbrzyszanach. I to tyle. Dziękuję bardzo. Chciałem podsumować po prostu, żeby, że to było piękne wyjście ze strefy komfortu. Takie pajacowanie, ale co? Ja teraz jestem silniejszy. I tyle. Dziękuję bardzo. Pinguś, Dawid Sawula. Do widzenia.